Cześć, witam serdecznie w kolejnych odcinkach z serii Aeterna Noctis. Dziś wychodzi D L C do tej gry Metroidvanii Pit of the Damned. Tak się nazywa chyba ten dodatek. Damned, nie Doomed. W każdym bądź razie będę chciał przejść oczywiście dodatek. To było w sumie do przewidzenia, bo na mapie gry moje sto procent, bo przeszedłem grę na sto procent, a co prawda nie zdobyłem platyny, ale chyba muszę to zrobić, bo skoro jest to tak świetna gra, to zapewne przejdę go ją jeszcze raz, tym razem na poziomie mm, Aeterna, bo są dwa poziomy, jest Aeterna chyba i Noctis, to zaraz tutaj sprawdzę. To jest moja postać, którą zakończyłem grę ostatnio, osiemdziesiąt pięć godzin spędziłem w tej grze. Mam dość dużo tu monet i w ogóle, jak widać, jednym strzałem pokonuję właściwie tych przeciwników i zdobyłem na tamten moment wszystko, co można było zdobyć, czyli sto procent gry. Mapa odkryta, tutaj też w międzyczasie pokażę, jak wielki to jest świat, jak olbrzymi to jest świat. Zobaczę, jak to będzie z After Image, czy, czy, czy zmienię zdanie co do najlepszej Metroidvanii moim zdaniem. Aeterna to jest normal, a Noctis to jest hard. Ja przeszedłem grę na Aeterna. Na, zaczynałem grę na normal, na Noctis, znaczy na Noctis, na hard, czy na hard. Wtedy nie było jeszcze poziomów, jak zaczynałem grę. I no, wszedłem po prostu, tak jak zawsze mówię, patrzcie, jak wielka, ogromna, ogromniasta jest mapa. E, tak jak mówiłem, e, nie lubię poziomów trudności, wolę jak nie ma poziomu trudności, wtedy trzeba przejść tak, jak to sobie twórcy wymyślili. A tutaj było po prostu za trudno i twórcy wprowadzili e, patcha, który dodał poziom trudności i pojawia się poziom Aeterna. Aeterna jest w miarę spoko. E, pewne pułapki znikają, dodatkowe, pojawiają się dodatkowe jakieś platformy do wskakiwania. To jest powiększenie mapy, także ogromny, ogromny obszar, a tu na środku jest czarne właśnie, czarne pole i w tym miejscu pojawi się miejsce na ten dodatek. Pojawia się nowy quest w związku z dodatkiem. Mam znaleźć archeologa. Tylko że nie pamiętam dokładnie, kto to jest i gdzie powinienem go szukać. Ja tutaj może tutaj właśnie jak to wygląda, osiemdziesiąt pięć godzin za mną i pojawiają się właśnie dodatkowe skrzynki. sto szesnaście ze stu dwudziestu siedmiu, trzydzieści cztery z trzydziestu ośmiu, nie pamiętam co to było, sto dziesięć ze stu dwudziestu jeden, e, czaszek, ale co ta czaszka oznaczała? Czy to był boss? No i czternaście z osiemnastu to były, są chyba melodie i nuty. Więc to wszystko jest jeszcze do zdobycia. Pojawiają się nowe kryształy, bo widać, że tam trzy, tu dwa. Tutaj z boku też miejsce na nowe kryształy, fioletowy, czerwony i niebieski, więc są do zdobycia. Jeden czerwony, taki w sumie naj, naj, najpoważniejszy. E, więc jest troszeczkę do zdobycia. No, zobaczymy, jak będzie mi to szło z taką postacią w sumie rozbudowaną, e, ale ogólnie jak ktoś by zaczynał, to trzeba pomyśleć sobie, ile, ile mi to zajmie. Zajmie mi to dziesięć piętnaście godzin, myślę, ten dodatek, a może nie, no bo w sumie to jest dodatek, to powinno zająć około trzech czterech godzin i zobaczymy, dlatego też pomyślałem, że nagram to, a docelowo myślę, że powinienem zdobyć tutaj platynę. Jeszcze tylko muszę sprawdzić, jakie tam trofea wchodzą w tą platynę. Pierwsze co, pomyślałem, że ten archeolog to jest ten, e, ten pan tutaj, który siedzi sobie e, i w dość ciekawy sposób mówi. Ja muszę tutaj wszystko sobie przypomnieć, posłuchajmy go.
Imaikiru Isatausi koro ne Ishamikaro todora ne idashita koro shutoto.
Isatawo meko ne ida umaikas.
Tokoro ne idashiteka moda ides koro mara do cosmos deka ondeka kuroba.
Kiregata.
Doma kinitaka inda tokaneka oda. Kushego itaro kane milenita ne ukamaitato. Kirudome kirushite isata una mekakaro shunoma shitora dumos.
Chyba to nie on, bo nic tutaj ciekawego nie powiedział. Więc jeszcze sprawdzę tutaj drzwi, czy pojawiają się jakieś kolejne drzwi. Na pierwsze chyba trzy zdobyłem na normalnym poziomie, e, znaczy na normalnym, na tym takim jeszcze trudnym, a potem jak weszła Aeterna, to już w sumie stwierdziłem, dobra, inne gry czekają, idę, jak dali taką możliwość, to często z tego korzystam. Jest łatwiejszy poziom, no to idę. Mimo że łatwiejszy poziom nie jest wcale taki łatwiejszy, znaczy nie jest wcale taki łatwy, tak trzeba powiedzieć. E, tutaj muszę sobie przypomnieć te wszystkie mechaniki, jak to działa. No, jako że, jako że jest to D L C, to prawdopodobnie zajmie mi to mniej czasu niż całe przejście gry. No, zastanawiam się, ile, ile czasu to zajmie. Spróbuję nagrać tu całe to D L C, przejście z tego. No ale cały czas w tle oczywiście After Image jako priorytetowa gra.
Muszę sobie poprzypominać, tak jak teraz tutaj chodzę, tutaj zebrałem te wszystkie rzeczy. To na pewno jest gra, którą no muszę, muszę jeszcze raz od początku przejść.
Issa
Myślę, że jak mówiłem w poprzednim chyba w poprzednim filmie, znaczy w Astro Knight, że nigdy nie zdenerwowałem się tak, że aż rozwaliłem grę. A, tu właśnie mamy sprzedawcę, yy, grę, rozwaliłem joypada. Tak, tutaj wydaje mi się, i tutaj patrzcie, wszystko wykupione, ale okazuje się, że na dole pojawia się kryształ, e, który mogę kupić za dwadzieścia pięć tysięcy. A że mam sto pięćdziesiąt tysięcy, bo no, po tylu, po takim czasie gry to już masz sporo tego. I gem, a to jest chyba ten czerwony gem, który mi brakowało. Więc tu jest czerwony, to sobie całkiem szybko się zdobywa te rzeczy. No ale jak ktoś zaczyna dodatek, na przykład zaczynając grę, no to idąc od początku, to tutaj od razu tego gema nie kupi. Więc ja oczywiście szukam dalej, gdzie jest ten pan, który ma mi dać questa, ma ze mną porozmawiać na temat questa. I tu w sumie na mapie przydałoby się jakieś, jakaś wskazówka. Tutaj mamy też miejsce, w którym zbierałem fragmenty lustra i wiele osób też ma problemy, bo jakiś jeden fragment gdzieś zgubiony. Ja mam tu całe lustro skompletowane, wszystko zdobyte. No to też związane było z tym, że trzeba było trochę pozwiedzać, poszukać, pobłądzić, dlatego też osiemdziesiąt pięć godzin czasu gry. Ile zajęło mi, ile zajmie mi, bo będę pewnie próbował przechodzić, chociaż pewnie nie przejdę tutaj tego, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym wychodzi druga część Aeterna Noctis, Aeterna Lucius, albo Aeterna Noctis, Noctis Lucius, coś takiego. Więc pewnie e, po, bo w międzyczasie będą inne gry, no i skończy się na tym, że będę szedł po prostu drugą część. A do tej już nie wrócę, ale osiemdziesiąt pięć godzin to było naprawdę super przeżycie. Tak idę sobie tutaj i patrzę, jak to fajnie graficznie też wygląda, te strzały, te wybuchy. Yy, tam w tle ktoś chodzi, więc naprawdę szczerze polecam. Tym bardziej, że jak mówię, jest już ten poziom łatwiejszy. E, już. On tam w miarę szybko przyszedł. Tam u mnie gdzieś na tej liście można sobie to sprawdzić, zobaczyć, e, bo w którymś momencie piszę już, że jestem po patchu. E, mimo wszystko, no, jest to na pewno wyzwanie.
Yy, I to nie jest tak, że ten poziom łatwy to jest łatwy. Bo tak jak już mówiłem też w jakiejś grze, że to, że masz łatwiejszy poziom, to nie oznacza, że właśnie na jakieś platformy, mm, nie wiem, mm, inaczej wskakujesz albo fruwasz na przykład. Chociaż w tym przypadku tutaj twórcy zrobili coś takiego, że faktycznie pozmieniali te platformy, poprzesuwali trochę, pododawali jakieś kładki. Bo przeważnie poziom łatwy polega tylko na tym, że wrogowie mają mniej zdrowia i łatwiej ich pokonać. A tu no, zrobiono tak, że właśnie yy, poprzesuwali te kładki, więc zmienili na przykład, nie wiem, ilość kolców. Yy, tak, bo w niektórych miejscach sobie przypomniałem sobie, było tak, że nie było na przykład kolców. Ja tutaj nadal szukam tego mm, pana, który ma mi dać questy. Tutaj też na dole była walka, pamiętam. Mimo że grałem w tą grę pewnie jakiś rok temu, e, więc teraz też trzeba sobie przypomnieć właśnie chociażby to, że strzelając e, tą strzałą można się przenosić. I to się przydaje właśnie w różnych e, miejscach i zapewne będę musiał też to wykorzystywać tutaj. No ale o, i świetnie wyglądają te wybuchy. No tutaj w ogóle mam też teraz żółtą strzałę, która y, różne kolory tych strzał, te płomienie, nie pamiętam, czy te płomienie były, czy te pochodnie płynęły, bo no, dawno mnie tu nie było, więc pewnie jakieś ulepszenia jeszcze w międzyczasie były zrobione, robione. Cały czas gra jest rozwijana i robią też drugą część. Bardzo jestem zaskoczony, że tak mało osób w Polsce nagrało serię z tej gry. Myślę, że dlatego właśnie, że jest dość trudna. Tym bardziej, jeżeli ktoś zaczyna na początku przy tym trudnym poziomie trudności. Trudnym poziomie trudności. A tu jest czerwony wykrzyknik, więc hej, hej, to tu mamy questa.
Oh, Kiro, Uraka uso. Naka otao sena kaneka iraku engo imata de. Ore noma sintake, masido des. Kanasa ni mai. Nage otao somari satao.
Ineko sase todes. Mirakutomo aido aiterusu omokona.
Usame ko Kiruma. Satao tomoa masu kaseki no kota des. Same kusuyo nare teroka eto ni naku tisaro hiro. Nekado irakawa nakewa rikais.
Bokaneda setonike. Katema sodoro. Naeda katimakinaro.
Naga sito edo Kiruma. Usido korose. Onite rikais doma ne maso konega dasa, nate oneka imo. Isatao nagate masu no konega des. Bore oma otao inema kotelore kunema?
Netokanase no gokota endaro isakoro. Oredeska selema otonasenaga.
Neisa ma eh, masasi sakoro nome. Nemirika karo ate no reoma. Poro neku konema karasi no mo.
Hmm. Omake banesta nekueda, nekaema oda osarugorote.
Okura kauso! Isatawa tisame damero, kane da sama toru imaikiru mase, omai otao karatao.
Ukido des, neka kotama odori.
Neome isenama. Dusate oru, isataume sakaru desu.
Kadewa, gateko nome wa Stenaduma. Kine do sora matoka sama tutero des. Isatao goda enama kate imase taro, kiru des.
Na fioletowo zaznacza nam, gdzie mamy pójść, znaczy zaznacza, mówi nam o tym.
Isaka mero Isa keda note, Miguel.
Mówi też o tym, że będzie nam dawał wskazówki, a tu u niego także wszystko wykupione na ten moment. Tu jest uzupełnienie naszych buteleczek. Ja nie mogę nic już ulepszyć, usprawnić. Wszystko mam zapełnione, wszystko wykupione.
Taro do moro.
No i dobrze, przynajmniej będzie to, mam nadzieję, w miarę sprawne, szybkie
Mega Star Kero. Unkona gewa?
Anare masiro.
przejście dodatku.
Unkona gewa?
Zobaczymy, ile mi to zajmie czasu.
Imakenta.
Dobrze, że nagrywam na początku. osiemdziesiąt pięć godzin tam było na tym wykresie. No i nie ma tutaj żadnej specjalnie, żadnego specjalnego zaznaczenia, a może też nie widzę, e, więc szukam na mapie miejsca, do którego powinienem się teraz udać. A że mapa jest obszerna, no nie ma też na środku, powinno być tutaj na środku jakieś dopełnienie tego. No ewidentnie tutaj widać, że tam będzie e, miejsce na dodatek. Dodatek to taka, taka przerwa między oczekiwaniem na drugą część gry, która będzie w dwudziestym czwartym roku. Myślę, że jeżeli ktoś dopiero teraz przy dodatku zacząłby grać w Aeterna Noctis, no to ja spędziłem przy tym osiemdziesiąt pięć godzin, dochodząc do stu procent. Teraz pewnie będzie około czterech, sześciu, ośmiu, dziesięciu godzin w dodatku, więc dziewięćdziesiąt pięć godzin na grę to spokojnie można sobie poczekać właśnie grając w tą część na drugą część, która na pewno jest już w, w, no, po takiej poważnej fazie e, za, za zaangażowania, mm, realizacji, e, w zaawansowanej fazie. O, może tak trzeba powiedzieć. W każdym bądź razie ja muszę ruszyć stąd i chyba pójdę gdzieś tutaj w tą stronę, bo tam gdzieś mówił, że koło ściany, tylko że zachodniej, no. E, tu w tą stronę to jest raczej wschód, więc kwestia jak to tam na to patrzeć. Nic mi tu nie mówi z questa, żadna informacja specjalnie nie jest. Yy, nie jest mi dana. Concert of the Night tam jest na niebiesko, więc jeszcze chyba muszę melodię poznajdywać.
Isa keda note, Miguel. Imakenta. Isatao.
Yy, ale to wszystko przede mną i to jest też fajne uczucie, jak po pierwsze masz tak rozbudowaną postać, że jednym strzałem po prostu rozwalasz tych chłopaków.
Oczywiście im dalej, tym pewnie będą mocniejsi, trudniejsi przeciwnicy. Ja no, na razie idę tak mm, na wyczucie, licząc na to, że spotkam tu i właśnie chyba w tym momencie na dole mamy wejście, jest strzałka, świeci się na niebiesko i w tym momencie, w tym miejscu jest wejście do D L C, bo już widać, nie byłem tu, pamiętam, że, że nie pamiętam, tak trzeba powiedzieć, nie kojarzę tej lokacji, zresztą widać, że mapa nieodkryta, a mapę miałem całą odkrytą, więc tu się rozpoczyna cały teren w dół, może być naprawdę obszerna mapa yy, i no, sporo rzeczy do znalezienia. Więc pewnie będą się pojawiać też już nowi przeciwnicy. Ja muszę się nauczyć chociażby odzyskiwania zdrowia, w jaki sposób to robić. Ja tu mam postać już, mówię, maksymalnie chyba rozwiniętą na tamten moment, więc wszystkie możliwe, e, punkty zdrowia i tak dalej. Myślę, że jak ktoś na przykład przechodził grę, no to, e, żeby nawet sprawdzić to D L C, mm, to no zależy też na jakim etapie będzie, bo myślę, że ten ktoś uruchamia grę gdzieś tam w środku, to ten sprzedawca też będzie dawał tego questa. No ale to jest też kwestia, jak masz postać rozwiniętą. Patrzcie, jak mi tutaj to na razie idzie aż za dobrze, za łatwo. Tutaj mylę jeszcze przyciski, bo chcę wejść w ustawienia, a, a tutaj, y, uruchamiam to zamiast, e, właśnie tego miejsca. Nie mam tutaj żadnej sto procent przeciwników. Nie wiem, myślałem, że tutaj coś się pojawią, nowi przeciwnicy, że to już nie będzie sto procent. Ale może muszę znaleźć jakąś kolejną książkę z potworami na ten dodatek po prostu. No i będę musiał właśnie poćwiczyć strzały, poćwiczyć te takie, e, przemieszczanie się za pomocą tych strzał. Bo tu widzę, że jedna strzała powoduje coś takiego, druga coś takiego, ale w miarę sprawnie to idzie. I strzał w dół oczywiście. No śmierć to tutaj muszę też sprawdzić, ile tutaj było tych śmierci moich. Tam można pójść, tu można pójść i to jest właśnie to. Do góry jeszcze można się szybko przenieść strzałami. Ale tam już byłem. Badam też każdą ścianę. Myślę, że muszę tak poodkrywać te ściany też, żeby na mapie mieć pewność, że nic nie pominąłem. Postaram się znaleźć wszystko, ale może być ciężko. I tu jest żółte kółko, a żółte kółko to jest chyba żółta strzała, tylko że mam tylko fioletowe i niebieskie. Nie wiem dlaczego, ale to jest chyba związane ze zdolnościami, które mam, e, użyte. I trzeba mieć, e, tak chyba te zdolności poukładane, żeby była ta żółta strzała, chociaż przecież nie zmieniałem żadnych zdolności, więc Zastanawiam się. I tu tak sobie po prostu leży gem. Gem, które były tak zdobywane raczej mm, trudniej niż w ten sposób, bo y, w tym momencie właśnie były trzy, zostały mi dwa niebieskie. Tutaj sprawdzałem właśnie, bo jeszcze można właśnie legendę odpalić i sprawdzić Music Scores, właśnie quest completed, czyli questy dodatkowe. No i tam na górze było wejście, więc trzeba będzie to zbadać, trzeba będzie tu wrócić. A tutaj jest zagadka, znaczy zagadka. Tu, tu strzelić, tam strzelić, potem tam, no muszę sobie przypomnieć, jak to przejść, ale na pewno trzeba tam wrócić i na pewno tam wrócę. Czasami jest to kwestia, jak strzelisz tymi strzałami. Czy najpierw tu, potem tam i potem trzeba odpowiednio szybko zmienić, wyłączyć, odłączyć te strzały. No właśnie, tutaj jest. Nie wiem, czy to nie powoduje, że mamy żółtą strzałę, ale chyba nie. Więc nie wiem, czy to jest ten mój pomysł, czy coś jeszcze, nie wiem. Ale na pewno rozwiążę tą zagadkę. No i to są nowi przeciwnicy, te małe podskakujące. To dość sprawnie z nimi idzie, tymi strzałami. O, to są strzały takie, które też było ciężko zdobyć. Magiczne. No ale jak widać, mają też odpowiednie obrażenia. To wydawało się, że coś jest, ale chyba nie. No też mam odpowiednio dużo tych punktów, talentów, które zwiększają mi obrażenia zadawane strzałami, więc też to wszystko jest w jakimś celu. No ale dzięki temu trzy strzały i po przeciwniku. Ciekawe, jakby tu komuś poszło, kto byłby gdzieś tam na początku i nie do końca jeszcze ta postać byłaby rozbudowana. No na ten moment ktoś może zaraz tutaj krytykować, a dzisiaj była premiera tego dodatku, ktoś może krytykować, że jest za prosto, no ale teoretycznie ja idę na poziomie normal i mógłbym... O, patrzcie, i tu też leży sobie po prostu gem niebieski. I to jest dziwne, że on sobie tak po prostu leży. O, i dwa gemy zdobyte.
A ten czerwony to jednak nie był gem, bo na dole widzę, że nie pojawił mi się gem czerwony. Ten, który kupiłem u sprzedawcy. Ciekawostka.
Otau no meda tase tare.
Ale mamy naszego pana, który nas wysłał w tą misję.
Siro Nate odamasu sami tedo.
Kusetoneda koratemako. Isatau onameda korakitenes. Oren isato kewa. Nomase kanotaro edo mata.
Okoro meda nakate da pantekoro eda tisaro. Orumonase kirita eno da tama. Dame naka ore masida. Dame kane tokotora irisama. Isatao no mewa makeda unite koronase. Mosata ke name isi ote da ramen na. Tomoku esado. Kanima dasi onata one. Isatao nake mase busiro te kiruma.
Isatamora no kento kora isase katogore.
Eda nisima no taro kiruma. Boro no sake kanata goro kanosa de ito. Make dosenawa.
Kanedo, nekowa kotarone, masedo irakane tomoro des.
Watake odora kiruma. Nage tomoro se.
Mamy nasz tron, na którym możemy właśnie pozmieniać nasze zdolności, możemy pozmieniać gemy. Jakoś to wszystko idzie i e, tu oczywiście można z krzyżakiem w dół zresetować talenty, ale wtedy trzeba je od nowa ułożyć, więc dobrze, że mam to nagrane, będę wiedział, jakie to był, jaki był układ mistrzowski, który pozwolił mi ukończyć grę. czterdzieści dwa talenty mam do użycia. Mogę zresetować i dowolnie je poukładać, to jest też fajna sprawa. Gemy też można tutaj po prostu pościągać i pozakładać nowe. Ale to też zawsze jest ten taki problemik, żeby czegoś tutaj nie popsuć, skoro jest to dobry układ, jeżeli chodzi o gemy. One są różne, różniaste po prostu. Można tu manewrować na wszelkie sposoby. Dlatego uważam, że jest to lepsza gra niż Hollow Knight. I jeżeli tylko ktoś lubi Metroidvanię, to ja szczerze polecam. Można iść w lewo, oczywiście, ale można iść też w prawo. No i jeszcze myślę sobie, dobra, no ale jak zrobić tą żółtą strzałę? osiemdziesiąt pięć godzin, a ja dalej nie pamiętam. Wydaje mi się właśnie, że to robi się przez ustawienie odpowiednio tutaj tych, tego drzewa. Więc pomyślałem, dobra, zresetuję i podejdę tylko tak na szybko, żeby dojść do końca tej strzały i zobaczyć, czy będę miał żółte strzały.
I to jest też takie pytanie, że po pierwsze przecież nic nie zmieniałem, a po drugie mam teraz zielone. Zielone jakby zatrute, zatruwające, to wynika pewnie tam gdzieś z ustawień, ale na ten moment nie będę się tym martwił. Jak będę chciał już znaleźć wszystko, wtedy będę się ewentualnie posiłkował jakimś filmem, albo tu jeszcze pokombinuję z tymi ustawieniami, tak żeby, żeby mieć te żółte strzały, bo wydaje mi się, że w tamte żółte kółko trzeba właśnie strzelić żółtą strzałą. No i kombinacja, kombinacja, bo to wszystko ma tutaj znaczenie większe lub mniejsze. Właśnie na przykład to, że nasze strzały zadają o dziesięć procent więcej obrażeń. Po lewej stronie jest właśnie statystyka, e, tam jak nasza postać jest, nie wiem, mocna w różnych aspektach. E, no a teraz właśnie tam jest jeszcze to kółko, tu jest jeszcze przejście w bok, to kółko żółte, które na pewno trzeba zrobić i pojawiają się nowi przeciwnicy. Trochę tacy bardzo kolorowi, jak na tę tutaj stylizację, ale przecież były też tu smoki niebieskie, czerwone, o, i jeden wielki potwór. Ale patrzcie, jak sprawnie z nim idzie. Już mam sto trzydzieści pięć tysięcy, znaczy miałem tam chyba sto pięćdziesiąt, dwadzieścia wydałem. A to jest jakiś taki trudny przeciwnik, znaczy trudny, uciążliwy, trzeba go po prostu zajść od tyłu. Ale fajnie, że pojawiają się nowi przeciwnicy. W sierpniu wychodzi też Aeterna Sumum. To jest taki rogalik trochę podobny do Dead Cells i też myślę, że zagram. Dlatego pewnie jest tak zrobione, że teraz wychodzi w maju i do sierpnia jest czas, żeby zagrać w ten Sumum na konsoli. On jest już chyba na P C tak wyszedł, albo był we wczesnym dostępie na P C tach i yy, myślę, że też będę próbował w niego zagrać. Jeszcze bardziej kolorowy niż to. A tutaj trzeba wykorzystać strzałę w odpowiednim kontekście. Już są też takie sposoby, że na przykład strzelasz tu, potem tam, jak naciśniesz, to najpierw się przeniesiesz tam, a potem tu. No ale to nie ten sposób. I na przykład z zielonymi strzałami można zawisnąć w powietrzu celując, a z fioletowymi nie. Taki system. Więc o, zawis-, zawisnąć i potem trzeba zmienić, jak ona jest już jakby na wolności. Bo jak zmienisz za wcześnie, to źle, za późno to źle. Wymieniasz, jak jesteś na, na, na wol-, jakby strzała przeleci przez całą tą barierę, przemieniasz, przechodzisz i zdobywasz skill point. Więc dodatkowy czterdziesty trzeci punkt zdobyty. Będę musiał to wszystko sobie tutaj ob-, opracować, obmyślić, sprawdzić jeszcze raz. No ale tutaj, żeby ten film też nie był za długi, O, tak to wygląda, a tak to wygląda w ten sposób. Pit of the Damned. E, I to będzie lokacja, w której spędzę pewnie kilka godzin. No, raczej nie kilkanaście, ale nie chcę tak mówić, bo potem przychodzi coś i stoisz. Ale będę się starał tutaj manewrować wszystkimi zdolnościami. Skupiam się tylko już na tej jednej krainie i takie D L C też na moim kanale będzie. E, a jutro jeszcze jedną premierę, jeszcze jednej serii i prowadzimy te trzy serie. Także tyle na ten moment. Do zobaczenia, do usłyszenia.